Cześć, w dzisiejszym drugim już odcinku tego kanału porozmawiamy sobie o najnowszym update'zie, w którym zostały zawarte kolejne ważne informacje a propos trzeciej generacji i eventu na Halloween. Halloween mamy 31 października, więc event prawdopodobnie wejdzie parę dni przed Halloween i będzie trwał parę dni może po Halloween. Zobaczymy, jak to będzie. Prawdopodobnie, a raczej na pewno zobaczymy na Halloween duchy z trzeciej generacji, czyli takie Pokemony jak Shuppet, Sableye, Dusclops, Duskull i inne. Kolejną nowościami może być, tak jak widzimy to na ekranie, który będzie nowym ekranem ładującym gry. Dostaniemy czapkę Mimikyu, który jest Pokemonem siódmej generacji, ale czapka to zawsze czapka. Wiadomo, że inne Pokemony typu duchowego będą miały zwiększony resp, takie jak Haunter, Gengar, czy ich pierwsza forma, czyli Gastly. Kolejną rzeczą, którą zobaczymy w nadchodzącym evencie z okazji Halloween, będzie to Pikachu w czapce, a raczej w kapeluszu, takim kapeluszu typowym wiedźmy. Kolejnymi też rzeczami, które udało się znaleźć w kodzie najnowszej aktualizacji, to to, iż aktualizacja ma wychwytywać ludzi, którzy używają programów do pozorowania swojej lokalizacji na telefonie, co jest bardzo dobre, ponieważ ze spooferami trzeba walczyć. Spodziewamy się też pewnie takich samych efektów jak rok temu, czyli więcej cukierków w evencie na Halloween, zwiększony spawn Pokemonów typu duchowego. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Obiecuję, że z filmem na film będzie to coraz lepsze. Niestety dopiero się uczę, ale chcę, żeby to było profesjonalnie. Do zobaczenia.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Z ciekawszych rzeczy w update'zie. Na pewno wszystkich ucieszy to, że Niantic próbuje zrobić coś ze spooferami, czyli że aplikacja będzie mogła wychwytywać osoby, które używają aplikacji do pozorowania.
W czapce, a raczej w kapeluszu, takim typowym kapeluszu wiedźmy. Kolejne, co można znaleźć ważnego w nowej aktualizacji, to to, iż Niantic dalej stara się zwalczyć spooferów i aplikacja ma niby wychwytywać ludzi, którzy używają aplikacji do pozorywania. Kurwa. Kolejną rzeczą, która pojawi się na Halloween, to Pikachu w czapce, a raczej w kapeluszu, taki typowy kapelusz wiedźmy. Wiemy to z pizdy jeża.